Siema. Odcineczek, odcineczek dzisiaj nagrywamy. Ze Stumble oczywiście. Jak zawsze z ekipą. Tylko dzisiaj sobie ze sobą nie rozmawiamy, bo tak jakby coś się popsuło. Znaczy, kuźwa, jak to się dzieje, że ja rozłączę grupy i... Dobra, ciulik z tym. Pokazuję mordę. Ale po tej rundzie z S G K Prix. Dalej. Tak. Jak to w tym samochodzie wygląda? Ja pierdykam. Kurde. Mówi. Siema. Siema, kłapouchy. Oj, dobra. To jest git. Skille lepsze od szeryfa. Oj, trza, ale tu zbambiczyłem. Ach, jednak nie. Skille jak u szeryfa. Tak. Skille jak u Bambika. O nie, jak u szeryfa. Jestem. Nieważne, czy nitro jest, czy nie, bo tak czy tak trzeba użyć. Jedziemy, śmierdziela. Ziu, ziu. Bananiarza troszkę spowolni, nie zatrzymamy, spowolni. Znowu bananiarza. I leci, kur... O co ja? Chodźmy. Chyba nie przejdę. Ja no. Nie przejdę.
No. Czy ktoś to wiedział, kurna? Już ja pierdolę. Dobra, prawie koniec. Nie zbambić tego. Peta, peta, ciśniesz, ciśniesz. Dobra, przejdę jednak. Dobra, spierdalaj to. Dobra, peta. No banana się zatrzymał. Jakie to było? Ja wam pokażę zaraz baga. Na... Ja wam zaraz coś pokażę na tej mapce. Tak zwalili tą mapę teraz. Conan Ballhaus. Ona jest tak teraz wywalona. Ale to jest chyba najłatwiejsza mapa na świecie. No co, robisz tu? Młota nie ma. Tak, są bomby, może i są. To wszystko wypierdala szybciej. Ale zobacz, robisz. Aha, i masz praktycznie całą rundę z głowy. Oj. A, tylko tutaj można. <laughs> Jakie to było głupie! Chyba się... Coś takiego w moją stronę. Jaki jestem debil? Ile mam to? No. I rush hour. A ja wam teraz coś opowiem. Raz grałem z moją z ekipą, jak zawsze w sumie. I gościu miał już praktycznie przegraną pozycję. Podwójną spacją wleciał w bok auta i przeniknął przez niego i normalnie ty. Wygrał, bo go to do góry wybiło. I takie... I what the fuck? No nie, cymbał, cymbał, cymbał. Man.
Na razie, na razie jest jeszcze łatwo. O. Znaczy, przegrać tym małku. Nie. Nie. Kurde. A to robię jest innego, jak pokazuję łeb. Dobra. Kurde. Dobra, pokazuję. No! To mówię, że to jest takie gówno! No ale to się łuba nie da pokazać. Ktoś to widzi, jak to się samo wyłącza gówno? Dobra, ja wam tu zrobię cięcie do tego losowania. Dobra, już się widzimy, możemy zakręcić, tylko za reklamę, przepraszam. Przepraszam. Ja nie będę ciął. No, po prostu nie zdążę wtedy puścić odcinka, zanim to mi puści. Więc... Sorry? Sorry? Dobra, ale mam nadzieję, że ktoś wytrwa. Na pewno dziewięć albo jedna nawet osoba z tego z mojej subskrypcji. dziesięć! A jak to co można zostawić sobie? Byłoby mi bardzo miło. Ale o, gówno będzie. Proszę, epic. Jest! To jest fajny. Dobra, kończymy. I koniec.